Jest nam niezmiernie przykro z powodu mojej niezgrabności w ruchach. Mam nadzieję, że wasz posąg da się skleić.
O, skleić!
Jednocześnie gorąco namawiam was, żebyście rzeczywiście pracowali na rzecz krzewienia uprzejmości i kultury osobistej, jeno bez przesady.
Pięknie powiedziane. To znak!
Znak od Ibisa!
Kretesie, Reksiu, przeprosiny przyjęte. Zapamiętamy was na zawsze jako proroków uprzejmości.
Wiwat!
Tak. Przeprosiliśmy, wszystko wróciło do normy. Czy cała sprawa się zakończy?
A, a teraz żegnajcie.
Miłej podróży.
Powodzenia!
No. Żegnajcie.
Wehikuł zanurzył się w strumieniach czasu.
Reksiu!
I cóż.
Reksiu, to było genialne! Po prostu przeprosić ich, nim jeszcze się na nas uwzięli. Dziwnie się to tak czasem układa w życiu.
No. Yy, ostatni raz lecimy wehikułem bardzo nostalgicznie, ale powiem wam, krótka seria.
Jedno małe przepraszam i cała historia zmienia obieg.
Nie wiem, czy ta gra była krótka, czy po prostu jakoś mi lepiej szło niż w Reksiu i Czarodziejach.
No, ciekawy jestem, co teraz zastaniemy w średniowieczu.
Tak się teraz zaczęłam zastanawiać. Ale e, nie martwcie się, bo Reksio niedługo pewnie do nas wróci w postaci Reksia i Kapitana Nemo.
Ale kto to byli ci czterej kradzieje? Jacyś bandyci czasu?
Ja na pewno nagram tą grę, ale nie od razu, bo jak wiecie, ja lubię przeplatać sobie różne gry i na pewno zabiorę się za coś innego, by za jakiś czas wrócić do Reksia.
Cztery małe krety? Nie sądzę. No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Bo nie lubię nad jednym tytułem siedzieć za dużo, a chociaż to są zupełnie inne gry, zupełnie czego innego dotyczą, to jednak są one bardzo do siebie podobne.
No nie wierzę.
Ja nie chciałabym po prostu się zasiedzieć za długo przy jednej.
No, no, no. Czas po raz ostatni odwiedzić średniowiecze. No jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić, czy się nam powiodło.
Po co my jesteśmy w średniowieczu?
Idziemy prosto do siedziby zakonu ryżokitowców.
Aha, do ryżokitowców teraz, jeszcze raz. Zobaczyć, czy działa wszystko, tak? A gdzie jest zakon ryżokitowców? Dobra, co tu się dzieje w ogóle? Kretesie, bo chcę przeczytać kartkę.
Zamek zamknięty do odwołania.
Spoko, wszystko jest pozamykane teraz. Tak też może być. A, tu możemy wejść.
Wstrzymując oddech, Reksio i Kretes wkroczyli do siedziby zakonu ryżokitowców. Stój! Kto idzie?
Ja się z wami żegnam.
O matko.
To oni wrócili!
Pa, pa.
Sto lat! Sto lat!
Niech żyją! Niech żyją!
Wiwat Reksio i Kretes! Prorocy uprzejmości! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam!
Uff, ale się przestraszyłem.
Dzięki wam zrozumieliśmy, na czym polega uprzejmość i dobre wychowanie, a także doceniliśmy znaczenie kleju.
Od tysiącleci my, zakon ryżokitowców, głosimy dobre słowo i walczymy z chamstwem. Oraz sklejamy różne rzeczy.
Wszystko dzięki wam, dzięki temu, że pokazaliście nam właściwą drogę.
Proszę bardzo, zawsze do usług.
Powiedział, proszę bardzo. Wow.
Mistrz uprzejmości. Wzajemnym uprzejmościom nie było końca. Wreszcie stojący dotąd na uboczu Nostradamus dał Reksiowi znak.
Czekam na was przy leju.
Uciekamy do Leja i to są naprawdę nasze ostatnie chwile w tej grze.
No, ryżokitowcy, żegnajcie!
Żegnajcie!
Udanej podróży.
Jestem bardzo wzruszona tym, że udało nam się rozwikłać zagadkę.
Moje gratulacje, udało się wam.
No i teraz wszystko będzie dobrze, tak? Wrócę do mojej Molly i, i w ogóle.
Myślę, że tak, Kretesie. No, ruszajmy.
Le- lecisz z nami?
Tak.
I to nie odmieni naszej historii?
Eee, nie.
Na pewno.
Reksio uruchomił wehikuł i nasi bohaterowie, tym razem we trójkę, zasiedli na sofie czasu.
Będziemy lecieć jeszcze raz? Już nie pamiętam tej końcówki.
Ósma trzydzieści po południu, w drogę! Posuń się trochę, Nostradamusie.
O, no proszę.
Kretesie, czy możesz zabrać łapkę?
Dobra. Mamy checkpointa. To dumnie brzmi.
Trochę się nieswojo czuję. O daj, może ja... Dobra, dobra, posuwam.
Okej, chwila, chwila, chwila. Łapię równowagę. Jest.
Ałała!
Dobra.
Nostradamusie, dlaczego ty jesteś taki tajemniczy?
Obawiam się, że to tajemnica.
He, mi nie powie.
No już zaliczałam checkpointa, no.
Właśnie tobie głównie nie mogę tego powiedzieć, bo dostanę lanie.
Dlaczego? Jakie lanie?
To tajemnica.
No prawie! Mogłabym się nie pchać tak na... By nie powiedzieć na chama.
Auć!
Nie wiedziałam, że ta ostatnia podróż mi tyle problemów przysporzy. Ale to dobrze, przynajmniej dłużej jeszcze sobie tu posiedzimy. Dobra, mam. Checkpoint jest? Jest. Nie, muszę lecieć prosto. Nie, też nie. To gdzie w końcu?
Ałała! Ostrożnie!
Co, do góry?
A może i do góry. Tak, do góry. Tylko tu nie skuć teraz,
No nie wierzę, dziabnęła mnie wielka kukuła.
bo była sama końcówka. Dobra.
I tak oto dzielna <clears throat> trójka dotarła do przyszłości.
Jestem!
Wkrótce miało się okazać, czy do świetlanej.
Świetlanej! Hurra! No i deszcz nie pada. Super!
No, moi drodzy, pora się nam rozstać.
Jak to? Ja, jak już tu jestem, to chętnie bym zobaczył, czy jednak nie skończyłem jako stary, zgrzybiały babci.
E, e. Zapewniam cię, babciu, <clears throat> zapewniam cię, kretesie, że nie. No może trochę.
Kto to się zaśmiał?
Zdawało ci się, w każdym razie nie powinieneś spotykać się z samym sobą w przyszłości.
No dobra.
A więc żegnajcie, przyjaciele.
Dziękujemy za wszystko.
Chyba przypomniałam sobie tajemnicę Nostradamusa.
Za, zaraz, a na którą godzinę mamy nastawić wehikuł, żeby wrócić do domu? Do naszych czasów.
Mmm, tego jednego niestety nie wiem, gdzieś między siódmą a ósmą wieczorem.
O matku. No dobra, żegnaj. Nastawiłem siódmą trzydzieści. No najwyżej jeszcze raz się cofniemy. W końcu trafimy do domu.
No, podziwiam optymizm Kretesa, naprawdę. Ci, którzy grali pewnie w Kapitana Nemo i w resztę,
Ładne imię, Nostradamus, tylko trochę długie. Jak będę kiedyś miał dzieci, albo raczej wnuki, to je tak nazwę.
yy, znają na pewno koniec tej historii. Yy, wiedzą, co się stało z Reksiem, co się stało z Kretesem po tej podróży.
Nie. O, na, na przykład nos, nosek, y, y, tra, trampek, <laughs> albo y, da, da, dantek.
Wiedzą, jak skończyli. Oj, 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 oj.
Dziewczynka? Y, y, mus, y, mu, mus, y, musia. Y, albo y, muszka.
Dobra.
Mam wrażenie, że lecimy troszkę za daleko.
Może dołem? Cicho, Kretesie, jeszcze nigdzie żeśmy nie dolecieli.
Auć! O daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Dobra. To na szczęście nie byłam zbyt daleko.
O daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Dobra, staram się, staram się. Naprawdę mam praktycznie wystawiony język, żeby się bardziej skupić na tym, co robię, ale zabłądziłam.
I siup! Ałała!
Dobra.
Nie no, nigdzie indziej nie mogę lecieć. Chyba muszę się tu wrócić. Nie tu, tylko do góry lecieć, o. Noż. Kiszka blada, no. Dobra. Jest okej, byle do checkpointa dolecieć. Byle dolecieć, powiedziałam, nie? No właśnie. Okej. Dobra, może uda mi się. Nie. No tam trzeba lecieć w górę. Dobra. Żegnałam się z wami trochę przedwcześnie, powiem wam. Już to teraz widzę. Powolutku, nie spiesząc się. Dobra. Nie wiem, czemu mnie tak podbiło. Ups, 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 dobra. Szkurcze! Przecież ja już byłam na końcówce. Dobra. Nie mogę sobie teraz pozwolić na prze-, przegraną. Czemu na ostatni kurs musi być najtrudniejszy, co? Dobra, już przegrałam tą rundę. Jeszcze się okaże, że wcale nie wrócę do domu, do żadnego domu. No kurwa wodna. Zostawić na chwilę klawiaturę w tej grze, to można się skichać. Nie zauważyłam tego koła tu, ale jazda. Nie no! Dlaczego? Do checkpointa dotrzeć. Nie uszkadzając się zbytnio. Kurde, tam jest checkpoint jeszcze jeden, więc ja polecę do niego, będzie mi bliżej i łatwiej chyba z niego wracać.
Dobra. Hops. Zaliczyłam checkpointa, nawet jak przegram, to będzie dobrze. Nie wyhamowałam. I teraz przepraszam Was za przeciąganie całej historii. Tak przypadkowo mi się... Dobra. Gdziekolwiek. Jak tamtędy? Aha, dobra, w ten sposób. Nie jest to takie trudne już teraz.
Reksio i Kretes dotarli do wlotu tunelu.
Dobra, jesteśmy.
Czyżby to już koniec przygody?
Zapytał retorycznie Kretes. Wkrótce miało się to okazać.
A jednak udało się, jesteśmy w domu. Zobacz, jest i nasz drogi kogut. Hej, kogucie, ty nasz wynalazco. <laughs> Wróciliśmy, udało się.
He? Guten Morgen. Jestem Herr Finderan. Chyba bierzecie mnie za ko, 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 kogoś innego.
No nie, nie wygłupiaj się, ty stary kabłonie, przecież to ja, Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Hmm, miło mi was po poznać.
Co się tu dzieje? Który to wiek?
Jak to, kto, kto, który? Wspaniały wiek dziewiętnasty. Złota era wynalazku kuków.
Że co? Ojej, Reksiu, chyba wylądowaliśmy za wcześnie.
A teraz uwaga! Podziwiajcie!
O nie!
No, to już jest koniec naszych przygód.
Nasz wehikuł!
Żegnam się z wami, pa pa!
Su sukces, sukces! Lokomotywa działa! Muszę natychmiast zadepepeszować do kapitana Nemo!
Nasz wehikuł rozbity w drzazgi! Coś ty narobił, Herfinderze! O matku, matku, matku! Czy kiedykolwiek uda nam się wrócić do domu?
Czy Reksiowi i Kretesowi kiedykolwiek uda się wrócić do domu? Gdzie jest Nemo? Gdzie jest kapitan Nemo? Tego dowiecie się z piątej części przygód Reksia pod tytułem Reksio i kapitan Nemo! Jeśli kiedykolwiek powstanie.
Oj, oj, chyba przysnąłem.
Nie szkodzi, babciu.
No, no więc podsumowując, utknęliśmy z Reksiem w dziewiętnastym wieku.
Aha.
No, no więc zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić dalej.
Babciu, my już jesteśmy zmęczeni.
No, chyba pójdziemy spać.
Dobrze, kochani.
A powiedz jeszcze, babciu, ten Nostradamus to jaki on był?
<laughs>
Straszny był! Ot jaki był! Bestia z piekła rodem! Umarlibyście ze strachu, gdybyście go zobaczyli.
Z piekła rodem, tak?
No, dobranoc, Kretesie.
Kto to powiedział?
Jestem Nostradamus. To ja was wezwałem.
A teraz żegnajcie.
No, chyba pójdziemy spać.
I to już koniec. Jak widać, okazało się, że nie było żadnego Nostradamusa. Byli to Nosek, Dantek, Trampek i Muszka w przebraniu. Co? Którzy zbudowali wehikuł na podstawie relacji babcia, tej co była na początku naszej opowieści. Eee, I sami cofnęli się w czasie, eee, ukradli księgę w Egipcie, a potem utknęli w średniowieczu, bo im się zepsuł wehikuł. Chyba. Strasznie to to skomplikowane i w sumie bez sensu. Powinno się mnie zwolnić. Na szczęście i tak nikt tu pewnie nie dotarł. A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humor... A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humorystycznymi wpadkami z planu. I akcja!
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
Wiesz, że one podobno wszystko żarą jak leci? Trawy, krety, psy, to stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną?
No nie.
No, <laughs> amatorzy.
No to klops!
I tak oto dzięki odwadze Reksia i Kretesa, dinozaury mylnie przez tego drugiego nazywane dinożarłami uniknęły potężnej katastrofy.
No właśnie. Ale jakiej właściwie katastrofy?
Katastrofy spowodowanej upadkiem na powierzchnię starokretońskiego pojazdu kosmicznego.
O matku, już wiem, co to tak mrygało. Kontrolka paliwa. Aaaa, ja nie chcę umierać! Nie chcę umierać! No szczególnie, że formalnie się jeszcze nie urodziłem. Aaaa!
I akcja!
O, a jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem. Mm. Mm. A czego się spodziewałeś? Hiszpańskiej inkwizycji?
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. <laughs>
No chyba.
No, to wystąpiliśmy.
No nie, nie. Niech to się już wreszcie skończy, bo już naprawdę.
<laughs> Bo nie miałeś nakleić wąsy. No to klops.
I już, kiedy wydawało się, że nasi bohaterowie umkną z Egiptu niepostrzeżenie...
Za mało mi płacą.
Co to? Kto to?
Jacyś dwaj stłukli posąg Ibisa.
To znak! Znak od Ibisa!
Podążajmy za znakiem!
I poszło!
Zamieniam się w słuch. Zrobię wszystko, żeby nie zostać samotnym zdziadziałym kapciem.
Musicie wyruszyć do starożytnego Egiptu, dotrzeć do tajnego kultu Ibisa. Musicie oddać im pewien szczególny przedmiot. I to oddać tak, żeby nie zauważyli, że kiedykolwiek zniknął.
Aha, a, a jaki to przedmiot?
Ten przedmiot.
O matku, skąd to masz?
E, przerywam ten program, bo stał się wyjątkowo głupi. <laughs> Tak, to było bardzo śmieszne. <laughs> Się uśmiałem. Często pytacie nas Państwo w listach, jak powstają gry z Reksiem. Postanowiliśmy uchylić nieco rąbka tajemnicy. W ramach dodatków specjalnych D V D i takich tam popularnych różnych, prezentujemy dokument o tym, jak nagrywamy głos Kreta Kretesa. Ale dopiero po reklamach. Co? To znowu ja, dzień dobry. Witam po reklamach. A oto obiecany materiał. Się żegnam i zapraszam na projekcję.
Ej, jak jeździsz? Dzwonek się chyba ostatecznie przegrzał. Strasznie przepraszamy. A ta miska z góry wygląda jak świński ryj. <laughs> A, chyba Znak stopu. Tu nałożymy amonita. No niech ci będzie. Przeprosiny przyjęte. Zawsze byłem, jestem i pozostanę uprzejmym kretem. Wyłączam magnes. Gaz do dechy, Reksiu! Nostradamus! Przyszliśmy! Jesteś tu? Kogucie, wiesz coś o tym leju czasowym, co to niby ma być gdzieś w pobliżu? Oj, tę tubę to znam aż za dobrze. O, dużo tych sekretów, ja też jestem sekretem. <laughs> Aj! No co za łobuz! Witaj, Salwadoryku, mistrzu dłuta ty! Konkretnie wyłupałeś powyższe dzieła, nie powiem. Mm, mo, mo, może, może ten? A oto tandetna plastikowa maska, co ma mnie utrzymać przy życiu. Toż to istne dno Bałtyku. To wygląda na reportaż z jakiegoś rytuału. Coś się tu czai w ciemnościach. O, jeden z tych dwóch to krzemień. Montujemy łopatę. Dobra, dobra. Geronimo! Namiar drzewo czterdzieści, stój. Ohoho, pratwórca przy prapracy. Namiar żółwik piętnaście albo siedemnaście. Mm, ładnie tu mają. No niech ci będzie. Przeprosiny przyjęte. Zawsze byłem, jestem i pozostanę uprzejmym kretem. To mi wygląda na mechanizm otwierający lej. Pewnie, że dam radę. W końcu jestem komandor Kretes. No, y, musimy zapędzić wszystkie dinożarły do Dinoportera. Psie, się nie zna ten turniej. Raz mnie stryj zabrał na mecz kaczykówki. <laughs> To dopiero były emocje. To super. O matku, a, a co można wygrać? Oto czym grozi taplanie się w szlamie. Patrz i wyciągaj wnioski. Mhm, nie boję się. I jeszcze podlejemy kwiatki. Brzdąk!
Yy, wiesz co, jeszcze zdążymy nagrać Reksia. Dobra, starczy tego.